Panie Robercie, na początku chciałam się zapytać, z jakim nastawieniem Pan przyjechał tutaj na Puchar Polski osób z niepełnosprawnościami?
Czegoś się nauczyć, to po pierwsze, a po drugie wreszcie osiągnąć jakieś wyniki. Czy to się udało, powiem po prostu, nie wiem tak do końca, to dlatego, że co mnie zaskoczyło, brak wiatru. Dla mnie przy moich gabarytach brak wiatru to jest porażka, co zresztą było widać na dzisiejszych wyścigach, gdzie w momencie, kiedy wiatr zelżał, osiągnąłem zaszczytne dziewiąte miejsce, a na początku, gdy wiatru było, można powiedzieć, w nadmiarze, dwa razy byłem pierwszy, raz drugi. Więc wszystko wychodzi, że sprawdza się i plan, założenie były ok, tylko gorzej jak zwykle z realizacją.
Mówi Pan tu tylko o aspektach sportowych, a jakie inne wartości można wyjąć z takiego szkolenia regatowego?
Pierwsze treningi i wiedza zdobywana od mistrzów, ludzi z osiągnięciami, którzy są chętni, a to rzadko się zdarza, żeby się z nami tym podzielić. Po drugie, może powiem o innych aspektach, to integracja i to, że jest wspaniały zespół, można powiedzieć, ludzi, zarówno takich, z którymi się już znamy, jak i takich, którzy są tu pierwszy raz. I tak naprawdę można powiedzieć, że jest to fajna grupa przyjaciół. Ja przynajmniej to tak oceniam.
Co finalnie Pana przekonało, żeby, żeby spróbować?
Efekty, to co można wyciągnąć z tego wszystkiego, to to, że uczę się coraz lepiej pływać sportowo. Coś, co mogłem tylko znać z wykładu czy z YouTube'a, tu mogę przećwiczyć w rzeczywistości. Tu ja jestem uczestnikiem i to właśnie mnie przekonało.
To tak podsumowując, co by Pan powiedział wszystkim osobom, które jeszcze się wahają i na przykład nie mają tylu pewności albo y, wiedzy, jak rozpocząć żeglowanie?
Więc można mówić mądrze albo krótko. Ja powiem krótko, przyjeżdżajcie.
Zapraszamy!